Już widzę glitch w wersji HD, dopiero teraz zauważyłem, ponieważ na moim telewizorze to jest niewidoczne, ale na pewno po prawej stronie widzicie licznik powietrza. Coś, czego ja nie widzę na moim telewizorze w ogóle, ale nagranie odbiera, ponieważ mam mały telewizor, nie aż taki wielki. Ale nagrywarka całą rozdzielczość odbiera i widzę, że po prawej stronie jest ten. Jak już mówiłem, licznik powietrza. Albo pasek powietrza. Dobra, myślałem, że ja grałem w Tools of Destruction tutaj, gdzie jak zrobisz x i kwadrat w powietrzu, to masz taki mini ekstra dystans. To jest jakby co, to co jest po prawej stronie jest glitchem, ponieważ na PlayStation 2 tego w ogóle nie ma. Więc sorry, że będziecie widzieli przez trochę tego poziomu połowę tego paska powietrza. Okej. Dalej nie potrzebuję Thumpera na zabicie tych wrogów. Dawaj, Ratchet! O. Gemlik Base. Muzyka tego poziomu naprawdę mnie trochę dziwi. Jest totalnie inna od reszty soundtracku tej gry. Praktycznie najmroczniejszy soundtrack w całej tej grze. To i muzyka bossa, z którym będziemy walczyli tutaj. Sklepik na kupienie amunicji, na naładowanie amunicji lub kupienie nowej broni. Zawsze kiedy widzicie sklepik, to jest taki sygnał, że tutaj jest checkpoint. Dopiero dwójka i trójka będą ci mówili, kiedy jest checkpoint, ale tutaj musisz, kurde, mieć nadzieję, że gra się zlituje i da ci checkpoint. Oczywiście checkpointy tej gry nie są aż tak chamskie jak na przykład Jak 2, gdzie jak spaprasz długą misję, to będziesz musiał ją od nowa robić. Jet padł pierwszy.
To za ładne słońce. Znaczy to tylko obrazek. No, tego nie można robić. Tylko w Tools of Destruction. No, pff, dobra, walić te skrzynki. To nie jest Crash Bandicoot. Okej. Trudny trespasser chyba. No okej. Na pewno to wyedytuję, ponieważ po co oglądać taki długi, nudny ten trespasser bez komentarza? Tak mogę to zedytować, tak żeby to było oglądalne. Nie narzekam, ponieważ zabiło kolesia, więc oszczędziłem sobie trochę czasu. Oczywiście to nie jest speedrun. Speedrunowanie potrzebuje mieć super mentalność i ostry trening gry. Yep. I spadamy stąd. Devastator ma bardzo dobry zasięg. Praktycznie snajperka tej gierki. Oczywiście najpotężniejsza snajperka to jest w Gladiatorze. No i też trochę w Ratchetie i Clanku Trójce. Ale seryjnie, snajperka w Gladiatorze to praktycznie jest nieużywana jako snajperka. To praktycznie tylko jakiś kurde laser. Nie traficie mnie. Macie cela, takiego szajskiego. Okej, czas na mini arenę przed bossem. I ta arena nie jest taka trudna. Jest parę żołnierzy Blarg, parę generatorów, tych robopterodaktylów i to wszystko. Lol, jak dednę, to kurde zrobię takiego. Uff. A, życie! Dobra. Koniec paniki. Gincie w... O fuck.
Okej, sytuacja uratowana. Ja bym sobie nie wyobraził tutaj śmierci. Ponieważ szczerze, ja bardzo rzadko tutaj ginę na tym poziomie. I nawet nie wiem, czy tutaj jest checkpoint. Nie wiem lub nie pamiętam. Ale cóż, to jest praktycznie już koniec poziomu i czas na walkę z bossem. Czas na walkę z kapitanem Quarkiem, który może oddychać w kosmosie.
Come and get me, hero!
Perhaps we could obtain a ship in there.
Great idea. Let's go.
Więc, panie i panowie, walka z Quarkiem. Muzyka jest bardzo mroczna jak na Quarka. I ja to tak mówię, ponieważ jak na pewno graliście w inne części, to wiecie, co się stanie z postacią Quarka. Aż taki badassowy on nie będzie, jak w tej części. Ale cóż, tutaj trzeba zniszczyć wszystkie części statku. Trzeba zniszczyć wszystkie części statku i potem po Quarku.
Let's have a little peace talk.
I jak mu zniszczymy dwie sekcje, albo dwa paski mu zabierzemy, dwie sekcje życia, to wtedy on będzie chciał nas przyciągnąć, jak na pewno już zauważyliście. Na pewno zauważyliście, ponieważ inaczej jak byście chyba ten let's play tylko słuchali, nie oglądali.
Have some fun.
I bardzo fajna muzyka leci, nawet że praktycznie jej nie słyszycie, ponieważ raz, ja komentuję, dwa, blargowie na mnie strzelają, trzy, używam boosta cały czas i cztery, ogólnie muzyka cicho leci.
Why, those buffoons, they couldn't shoot the broadside of my fitness trainer.
Rezerwuję rakiety na moment, kiedy mnie przyciągnie, o teraz.
You're in big trouble. Big trouble.
I jeszcze tylko jedna sekcja i po Quarku.
Catch me if you can. Hey, Ratchet, buddy, old pal. <laughs> Why don't we just call it a day and let bygones be bygones? You hear me there, Chief? Look, I've always liked you, kiddo.
I nasza zemsta została zakończona.
Well, Ratchet, I'd say you passed the test. <laughs>
Więc teraz statek Quarka spada. A właśnie, jakby co, jak jakbyście nie zauważyli, to Quark opuścił statek przed jego wybuchem.
Is history.
Despite my earlier criticism, I must admit your piloting skills are improving.
I Quark trafił na Oltanis.
I knew you'd come around.
But that has not helped us locate Drek.
Come on, Clank. Can't you just once relax and enjoy a little success?
Oto nasz ostatni statek w tej grze.
You want to catch Drek? Bet you this baby can do it.
I oto infobot, który nas zabierze do planety Oltanis.
This is Darla Gratch reporting live from Gorda City.
Tutaj widzimy, co Drek zrobił z miastem tej planety.
This once peaceful planet is being torn apart today in an unprovoked attack. It now seems certain that Supreme Executive Chairman Drek will not be dissuaded in his efforts to destroy the galaxy for his own selfish needs. All hope certainly seems lost. Darla Gratch, Channel 2 News.
Więc teraz Ratchet rozumie całą sytuację.
Yes, I know. It is worse than I expected, too.
I teraz oni się pogodzą.
Maybe you were right. This is a lot bigger than you or me. I was really selfish focusing on Quark.
It is not too late to stop Drek.
Hey, yeah! We've got this new ship. Let's go get him.
Now you are talking.
Więc Ratchet i Clank są znowu przyjaciółmi. Quark został pokonany, więc Drek na pewno już nie będzie potrzebował jego pomocy. I kurde, Blargowie atakują planetę Oltanis, więc tam będziemy lecieć, żebyśmy mogli ją uratować. Ale zanim polecimy do Oltanis, to ja wam pokażę ten tajny sklep. Wall jump tutaj i voila. Ta platforma nas zabierze do pierwszego sklepu z złotymi broniami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak jest, pięć broni. To jest tylko połowa broni, które możesz kupić. Reszta broni się odblokuje wtedy, kiedy przejdziesz całą grę i zaczniesz grę na New Game Plus. Więc złoty Bomb Glove, złoty Pyrocitor, złoty Blaster, Glove of Doom, no i Suck Cannon. Mogę to teraz kupić, ale tego nie zrobię. Więc złoty Suck Cannon może więcej wrogów, ma większą pojemność. Tej broni w ogóle nie możemy kupić, ponieważ nie mamy oryginału i ja nie pamiętam, co złote Glove of Doom robi. Złoty blaster ma funkcję rykoszetu, że jak strzelimy, to kulka będzie się odbijała. Wiecie, jak rykoszet. Złoty Pyrocitor będzie teraz ział zielonym ogniem, który jest bardzo potężny. Jedna z opeckich broni w tej grze. I nie pamiętam, co złoty Bomb Glove robi.
Rekomenduję kupno Ratcheta i Clanka na PS2 lub na PS3. Nie rekomenduję wersji na PS Vita, nawet że niektórzy mogą powiedzieć, że wersja na PS Vita nie jest taka zła, ale 30 FPS jest na PS Vita, jak na Playu dwójce i trójce jest 60. Ja aż takim graficznym psycholem nie jestem, ale jak gra chodzi gorzej na potężniejszym systemie od Playa 2 od oryginału, to ja mam wtedy problemy. Ale cóż, akt drugi zakończony, teraz lecimy na Gorda City, planeta Oltanis. I są tutaj dwie misje. Myślałem, że tutaj pokazówka się włączy, ale na pewno po tej planecie się włączy. Ale cóż, to jest planeta, gdzie nie możemy w ogóle używać Clanka, ponieważ pioruny w niego strzelają.
Clank? Come on, wake up!
Quark?
<laughs> No, goofball. It's me, Ratchet.
What happened?
You got toasted by lightning. This place is having one heck of a storm. You won't be safe out there. I'll be right back.
Więc nie możemy, mamy szajski podwójny skok, nie możemy glidować, ani robić long i high jumpów, więc mamy przesrane. Ale szczerze, ten poziom był zrobiony po to, ten poziom był zrobiony tak, że niepotrzebny ci będzie Clank. Wiecie, nie ma jakichś chamskich platform, gdzie użycie long jumpa lub glida jest wymagane. Insomniac wiedziało, co robić, tworząc tą gierkę i ten poziom. Ale cóż, tutaj to jest misja opcjonalna, którą robię, ale jest nawet ważna, ponieważ się dowiemy o losie jednej postaci. Na pewno wiecie już, o kim mówię. W ogóle ta planeta bardzo lubi magnet bootsy, albo te platformy magnet bootsowe, ponieważ ta misja jest napastwiona nimi. No, to by była głupia śmierć. I uwaga na wiatr, ponieważ cię wiatr pcha. Oczywiście nie kiedy masz magnet bootsy, ale jak jesteś na lodzie, to kurde uważaj, ponieważ jak zły skok zrobisz, to cię po prostu powietrze odepchnie na twoją śmierć. Albo na głupotę.
What the fuck? Okej, jesteśmy... Gdzie jesteśmy? I teraz nam się uda zrobić ten skok. Spokojnie. Voila. Dobra, teraz ignorujcie te skrzynki, ponieważ tutaj powietrze cię pcha, jak widzicie, no dobra, mnie nie pcha teraz, ponieważ mam magnet boots, ale ten dym to jest powietrze, które cię odepchnie na, wiecie, na prawą stronę. Okej, tam jest złota śrubka, ale samobójczy ja nie jestem. Okej, ostatnia sekcja, gdzie będziemy szybko szli. Quark przeżył!
Captain Quark!
Where?
Come on, Quark, I know it's you.
Więc Quark ma amnezję i nie pamięta, że jest
Steve, please come in.
Look, Steve, I need to know where Drek is before it's too late.
kapitanem Quarkiem i się nazywa Steve.
Did you say too late? Sir, it is never too late to acquire the latest in the long line of quality products from Gadgetron. I have for you, today only, Gadgetron PDA.
Więc co Steve sprzedaje, to PDA.
Public display of affection?
PDA jest bardzo przydatne, ponieważ PDA to po prostu jest przenośny sklepik.
No, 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 personal delivery assistance. This device allows you to purchase ammunition wherever and whenever you want it.
Możemy kupować amunicję gdzie chcemy.
Yeah? How do I know it works?
You can always trust Gadgetron quality, for my name's not Steve.
Co się stało z jego oczami? Ale cóż, za tysiaka możemy sobie kupić PDA.
Thank you, and have a quark-tastic day.
What'd you say?
Nothing.
Więc PDA, oto demonstracja. Nawet go dam na Quick Select, ponieważ to jest bardzo przydatny gadżet. Fuck off, Sakanen. Praktycznie cię rzadko używam teraz. Okej. Demonstracja, mam 15 amunicji Devastatora, ale nie ma nigdzie sklepiku, żebym mógł sobie kupić amunicję. Od tego jest PDA. Po prostu weźcie sobie go na Quick Seleccie, kliknijcie kółko i możecie sobie kupywać amunicję.
I got some great bargains for you today.
Haczyk jest taki, że amunicja kosztuje drożej. Ale cóż, PDA jest bardzo przydatne na ostatniego bossa. Praktycznie PDA ułatwia ostro ostatniego bossa. Ale cóż. To nie oszustwo, więc hej. Plus to była misja, żeby kupić PDA.